Wielkie brawa, szanowni państwo. E, witamy bardzo serdecznie w tym wyjątkowym dniu na uroczystym otwarciu wystawy stałej Muzeum Saturn Górnicza Tożsamość Zagłębia. Za chwileczkę, szanowni państwo, zobaczą państwo premierę widowiska multimedialnego przygotowanego przez Muzeum Saturn w ramach projektu Głębia Zagłębia – Dziedzictwo kulturowe kopalni Saturn w Czeladzi, dofinansowanego ze środków Krajowego Planu Odbudowy dla Kultury. To widowisko zobaczycie państwo na Telebimie. Zapraszamy.
Kopalnia Saturn powstała na terenie czeladzkiego Zarzecza w latach siedemdziesiątych dziewiętnastego wieku. Inwestycję rozpoczął książę Hugo Hohenlohe zu Oringen, właściciel huty cynku w Wełnowcu. W połowie lat osiemdziesiątych powstały najstarsze istniejące obecnie części kompleksu. Budynek kotłowni z charakterystycznymi kominami, wieże szybowe oraz towarzyszące im budynki maszyn wyciągowych. Do końca lat osiemdziesiątych do kopalni doprowadzono bocznicę kolejową, zwiększając tym samym możliwości eksportu urobku. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku zakład został sprzedany fabrykantom związanym z łódzkim przemysłem włókienniczym, z Karolem drugim Scheiblerem i doktorem Alfredem Biedermannem na czele. Rok później założyli oni Towarzystwo Górniczo-Przemysłowe Saturn, które rozpoczęło rozbudowę kopalni. W pierwszym dziesięcioleciu dwudziestego wieku powstały między innymi nowoczesna elektrownia, transformatorownia, sortownia oraz piękny budynek domu zbornego. Apogeum rozwoju zakładu przypadało na okres dwudziestolecia międzywojennego. Wówczas kopalnia zatrudniała ponad trzy tysiące robotników. Po drugiej wojnie światowej zakład znacjonalizowano, a od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku zmieniono jego nazwę na Czerwona Gwardia. Po połączeniu w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku z kopalnią Milowice Czeladź w jeden duży zakład, funkcjonowała ona w jego strukturze jako tak zwany Ruch jeden. Mimo szeroko zakrojonych planów związanych między innymi z drążeniem i uruchomieniem kolejnego pokładu wydobywczego na głębokości ponad siedemset metrów, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku kopalnię zamknięto. Krótko po tym miasto Czeladź zakupiło tereny pokopalniane, ratując tym samym postindustrialne dziedzictwo Saturna. Przez lata budynki niszczały. Jako pierwszą zrewitalizowano kopalnianą elektrownię, tworząc w jej przestrzeni galerię sztuki współczesnej. W kolejnych latach dzięki samorządowi i funduszom europejskim odnowiono dawne warsztaty elektryczne wraz z budynkiem transformatorów. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku oddano do użytku odrestaurowany budynek domu zbornego, przekazując go na potrzeby działalności Muzeum Saturn. Saturn, symbol industrialnej historii Czeladzi, wciąż trwa, choć w zupełnie nowej roli.
Brawa, szanowni państwo, to trzyminutowe widowisko Głębia, Zagłębia, dziedzictwo kulturowe kopalni Saturn w Czeladzi, przygotowane przez pracowników muzeum. Szanowni państwo, mnóstwo znamienitych gości do nas dzisiaj dotarło. Ja chciałbym przywitać członka Zarządu Województwa Śląskiego, pana Rafała Adamczyka. Dzień dobry. Witam serdecznie pana Jana Powałkę, przewodniczącego Rady Powiatu. Jest mi niezmiernie miło powitać gospodarza miasta, burmistrza Czeladzi, pana Zbigniewa Szaleńca. Witam w tym miejscu także mera miasta Aubi, pana Bernarda Czecha. Jest mi niezmiernie miło przywitać także przewodniczącego Rady Miasta, pana Dominika Penara. Bardzo serdecznie witam także zastępców burmistrza miasta, panią Małgorzatę Skibę oraz pana Andrzeja Mętla. Witam serdecznie wszystkich radnych miejskich, radnych powiatowych, dyrektorów jednostek, prezesów spółek miejskich, naczelników wydziałów Urzędu Miasta, a także wszystkich Państwa zaproszonych gości. Dobry wieczór. Szanowni Państwo, muzycznie przywitała nas Czeladzka Górnicza Orkiestra Dęta pod przewodnictwem pana Józefa Marczyńskiego. Wielkie brawa dla orkiestry. Dziś w tym symbolicznym dniu, dniu Świętej Barbary i w tym właśnie miejscu, w zrewitalizowanym domu zbornym dawnej kopalni Saturn, w przestrzeni, w której dawniej tętniło górnicze życie, otwieramy wystawę stałą Górnicza tożsamość Zagłębia. Nowoczesną ekspozycję opowiadającą o historii górnictwa. Waga i doniosłość wystawy wiążą się z tym, że jest to ekspozycja opowiadająca nie tylko o historii górnictwa w Czeladzi, ale w całym Zagłębiu Dąbrowskim. Szanowni Państwo, są z nami tutaj u góry osoby zaangażowane w powstanie tej wystawy i chciałbym, żebyście Państwo nagrodzili brawami pani Małgorzata Skiba, pani Iwona Szaleniec, pani Izabela Pęszko i pani Stefania Lazar. Wielkie brawa. Wykonawcą wystawy jest firma Adventure Multimedialne Muzea. Wykonawca tutaj do nas chciał dojechać, ale chyba utknął gdzieś w korkach po drodze z Katowic. Natomiast wielkie brawa też dla nich się należą, ponieważ osoby, które będą zwiedzać wystawę, myślę, że będą zachwycone. Panie burmistrzu, oddaję głos, to jest ten moment. Zapraszam serdecznie.
Witam Państwa serdecznie, mieszkańców, mam nadzieję górników również i przedstawicieli górniczych rodzin. Rzeczywiście tak podzieliliśmy się na dwie grupy. Grupa mieszkańców zaproszonych, sądzę, że to są ci, którzy mają wejściówkę głównie na pierwszą, na pierwszą turę oglądania naszej wystawy. Tak to musieliśmy zorganizować, bo tą wystawę nie da się oglądać tak tłumem, muszą być to grupy, które będą mogły sobie dokładnie zobaczyć, dlatego jest nas dzisiaj mniej niż gdybyśmy zaprosili wszystkich mieszkańców. Jest kilka tur, ale przypominam Państwu, że tą wystawę będzie można oglądać jeszcze W takich dni, dni otwarte również jutro, pojutrze i jeszcze i za trzy dni, w, tych ciągu, w ciągu tych trzech dni mam nadzieję, że wszyscy mieszkańcy naszego miasta chętni, aby ją zobaczyć, zobaczą w te trzy dni, a jak nie, to oczywiście potem przez sto lat ta wystawa będzie do dyspozycji, będzie można ją oglądać. A podzieliliśmy się na dwie grupy, bo z tej strony są wszyscy ci, którzy przyczynili się w bardzo dużym, mniejszym, większym, ale w dużym stopniu do tego, żeby ta wystawa powstała, na czele z panem marszałkiem, który dbał o to, żebyśmy otrzymali środki unijne na, na realizację tej wystawy. Są nasi pracownicy. Bardzo bym prosił tu obie panie dyrektorki obok mnie, pani Iwona Szaleniec, która była dyrektorem i stworzyła podstawy do, do, do utworzenia tej, tej, tej wystawy. No i pani Stefania Lazar, która, która dokończyła tego dzieła i dzisiaj zarządza tą jednostką i mam nadzieję z dumą będzie pokazywała nie tylko naszym mieszkańcom, ale mieszkańcom wręcz całej Polski, bo dzisiaj tak się złożyło, że w telewizji dużo było, w T V N-ie dużo o naszej wystawie i mogli ją zobaczyć mieszkańcy całej Polski. Mam nadzieję, że będą tu przyjeżdżali, żeby dowiedzieć się, jak funkcjonowało górnictwo w Zagłębiu. Generalnie górnictwo, ale szczególnie w Zagłębiu, bo na tym bardzo nam zależało, żeby właśnie ta wystawa po-, pokazała całemu, całej Polsce, społeczeństwu, że nie tylko na Śląsku, ale także w Zagłębiu górnictwo odegrało bardzo ważną rolę, a my tu w Czeladzi zadbaliśmy o to, żeby to świadectwo po tej ponad stupięćdziesięcioletniej tradycji górniczej zostało także tu w Czeladzi, gdzie nasze miasto też powstało w dużej mierze w dzisiejszym kształcie właśnie dzięki górnictwu. Zanim jeszcze powiem więcej może o wystawie i, i tych podziękowań będzie, to pozwólcie Państwo, że w imieniu tu wszystkich obecnych, chociaż pewno jeszcze Pan Przewodniczący Rady Miasta i Pan Marszałek zabiorą głos, ale już w tym momencie złożę przede wszystkim życzenia wszystkim górnikom, a także górniczym rodzinom z okazji Waszego święta. Dziękuję Wam za Waszą ciężką służbę. Wszystkim tym, którzy obecnie jeszcze pracują, a jak Państwo wiedzą, mamy na naszym terenie zakład odwadniania kopalń i tam ciągle pracują górnicy, dbając o to, żeby nam się gdzieś ziemia nie zapadała, pompują wodę. Są również przedstawiciele Spółki Restrukturyzacji Kopalń, która zarządza naszymi osiedlami, też pomaga nam w wielu sprawach, również tym przedstawicielom środowiska górniczego składam serdeczne gratulacje. Ale przede wszystkim oddaję hołd Wielu pokoleniom naszych mieszkańców, którzy pracowali ciężko z narażeniem życia pod ziemią po to, by dbać o dobro swoich rodzin, ale także naszej małej ojczyzny. Ten hołd oddajemy im, bo wiemy, że wszystko to cenne w naszym mieście, można powiedzieć, co teraz odbudowujemy, to są właśnie, to jest właśnie ich zasługa i wynik ich ciężkiej pracy. I cieszę się ogromnie, jestem dumny z tego, że ten hołd nie tylko w słowach, ale także w czynach im oddajemy, oddając kolejne obiekty w zrewitalizowanej kopalni. W dwa tysiące trzynastym roku odnowiliśmy i oddaliśmy do dyspozycji Galerię Sztuki Współczesnej. W dwa tysiące dziewiętnastym roku również przy akompaniamencie tej orkiestry górniczej, y, również w Barbórkę oddawaliśmy warsztaty elektryczne i transformatorownię, w której działa, działa Centrum Usług Społecznych i Aktywności Lokalnej. I w tą Barbórkę po sześciu kolejnych latach oddajemy cechownię wypełnioną, y, i wypełnione wnętrza tą wystawą. Ale obiecuję Państwu jedno, że nie utrzymamy tego cyklu sześcioletniego, bo już w przyszłym roku będziemy oddawać basen, y, kryty w warsztatach mechanicznych, będziemy oddawać budynek, y, Straży Pożarnej, prawdopodobnie już w marcu. Y, no i szykujemy się do remontu szybu basztowego, tego pękniętego, który, który również chcemy w przyszłym roku już być może nie w całości, ale wyremontować. No i oczywiście również pozostałe obiekty, y, przygotowania są do ich, do ich, y, renowacji, modernizacji, tak żeby służyły naszemu społeczeństwu. Y, będzie to taka perełka na ziemi zagłębiowskiej, z której będziemy, mam nadzieję, wszyscy dumni. Kończąc, chciałbym jeszcze raz w obecności Państwa tutaj, bo wczoraj uczyniłem to na takim specjalnym spotkaniu, yy, wręczając różne podziękowania, medale, nagrody, były odznaczenia wszystkim tym, którzy przyczynili się do utworzenia tej wystawy, a także remontu tego obiektu. I tutaj w obecności mieszkańców chciałbym wszystkim Państwu tu obecnym i nieobecnym bardzo gorąco podziękować za to, że dzisiaj możemy ten obiekt oddawać do dyspozycji z wystawą, która, jestem przekonany, będzie się Państwu podobać. Zwłaszcza młodzież powinna cieszyć się, bo, bo jest to pod, przygotowana, tak można powiedzieć, pod kątem młodzieży. Jest tam dużo elektroniki, dużo multimedialnych możliwości badania tego, co się chce obejrzeć. No, potrzeba tam, proszę Państwa, około półtorej godziny czasu, żeby, żeby tą, tą wystawę spokojnie odwiedzić. Dzisiaj, myślę, Państwo tylko sobie ją spokojnie obejrzą, y, tak wizualnie, zewnętrznie, ale na taki dłuższy pobyt trzeba sobie tu przyjść specjalnie, y, i rzeczywiście wszystko zobaczyć.
Jeszcze raz wszystkim górnikom wszystkiego najlepszego, miłego odbioru dla tych, którzy będą dzisiaj tą wystawę oglądać i podziękowania dla tych, którzy przyczynili się, żeby ona powstała. Serdecznie Państwu dziękuję za przybycie. No i cóż, oddaję głos panu przewodniczącemu, który w, imię, w imieniu radnych Rady Miasta myślę, że też powie kilka słów do Państwa. Myślę, też złożę życzenia górnikom. Panie przewodniczący, zapraszam.
Zapraszamy serdecznie pana przewodniczącego Rady Miasta, pana Dominika Penara.
Szanowni Państwo, Panie Marszałku, Panie Burmistrzu, Szanowni Goście, drodzy mieszkańcy. To niezwykły moment i piękna chwila móc uczestniczyć w oficjalnym otwarciu tego wspaniałego miejsca. Jak tak zastanawiałem się, słuchając wypowiedzi pana burmistrza, który znakomicie podkreślił to, ile osób było zaangażowanych w tworzenie tego miejsca, to od razu mi się skojarzyło jedno słowo, mianowicie inkubator. Inkubator dobrych pomysłów, inkubator ludzi, którzy wdrażają nieszablonowe rozwiązania, dlatego że to miejsce faktycznie staje się perłą dla regionu, a dzisiaj chociażby relacje w mediach pokazują, że może to być perła na skalę europejską. Oby tak się stało jak w przypadku innych rewitalizowanych obiektów, które przyciągają rzesze osób z całej Europy, a nawet świata. I za to trzymamy kciuki, aby to miejsce stało się takim miejscem, które będzie animowało nowe rozwiązania. Szanowni Państwo, nie byłoby tego miejsca bez planu, działania i efektywności działania pana burmistrza i całego zespołu w imieniu Rady Miejskiej, ale również mieszkańców. Panie burmistrzu, bardzo dziękuję za to zaangażowanie, za ogrom pracy i może pojawiły się obawy, ale z odwagą szliśmy do przodu. Państwo zrealizowaliście piękne projekty, kilkudziesiąt, kilkadziesiąt milionów, kilkaset milionów pozyskanych na cały teren i kolejne miliony, które będą płynęły do Czeladzi, aby to miejsce stało się jedynym w swoim rodzaju. Szanowni Państwo, nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Państwa do wspólnego tworzenia tego miejsca, ponieważ przed nową panią dyrektor stoi wielkie wyzwanie. Infrastruktura to jedno, ale teraz najważniejsze, żeby w Czeladzi zaczęło bić silniej jeszcze serce tego miejsca, żeby animowano nowe działania i nowe rozwiązania dla mieszkańców. Bardzo Państwu serdecznie dziękuję i jeszcze raz gratuluję.
Dziękujemy bardzo. O zabranie głosu poproszę pana marszałka Rafała Adamczyka.
Panie burmistrzu, panie przewodniczący, samo, szanowni samorządowcy, drodzy mieszkańcy, droga Orkiestro, Szanowni Państwo, dzisiaj wyjątkowa chwila. Nie sposób z tego miejsca nie pogratulować samorządowi czeladzkiemu realizacji tych inwestycji w tym miejscu w Muzeum Saturn. Ale dzisiaj wyjątkowa chwila, bo dzisiaj Barbórka dwa tysiące dwadzieścia pięć, najpiękniejszy prezent, jaki mogli otrzymać górnicy z Zagłębia, z województwa śląskiego i ich rodziny, to stała wystawa Górnicza tożsamość Zagłębia. I tak jak pan burmistrz powiedział, tu pokazana jest cała historia, kultura, życie mieszkańców Zagłębia Dąbrowskiego i ich ciężkiej pracy, która budowała nasz region. Naprawdę serdecznie dziękuję za to, co zrobiliście, za waszą pomysłowość, innowacyjne rozwiązania i, i bardzo nowoczesne rozwiązania pokazujące tą historię. Bo naród, który ma historię, ma swoją tożsamość, jest silnym narodem, a my możemy być tylko i wyłącznie dumni z górnictwa, z górników, z ich ciężkiej pracy i z rodzin, które ich wspierali. Wspierają i wspierały. Niech żyje nam górniczy stan. Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy bardzo. Na zakończenie jeszcze pan burmistrz.
Proszę Państwa, jeszcze jedną rzecz muszę powiedzieć. Jest dzisiaj z nami mer miasta Obi zaprzyjaźnionego, które też ma wielkie tradycje górnicze. Zresztą sam pan mer jest także przedstawicielem rodziny, która pracowała na kopalniach w mieście Obi, w sąsiednich miastach. Jego ojciec, dziadek. To też środowisko górnicze i muszę Państwu powiedzieć, że na wstępie, kiedy będziecie wchodzić po prawej stronie, zaraz natkniecie się na taką wielką artystyczną lampę górniczą. To właśnie dar miasta Obi. Pan mer przywiózł tą, do nas tą, tą lampę razem z ekipą francuską w imieniu mieszkańców. Także w tym, w tym dniu dzisiaj serdecznie, panie merze, za, tą, za ten dar gorąco dziękuję.
Dziękujemy bardzo. I na zakończenie proszę jeszcze o zabranie głosu przez panią Stefanię Lazar, dyrektor Muzeum Saturn w Czeladzi.
Szanowni Państwo, oddajemy dzisiaj w Państwa ręce wystawę stałą Górnicza tożsamość Zagłębia. Po pięciu latach prac nad wystawą, od momentu podjęcia działań nad projektem koncepcyjnym, ja jestem niezwykle dumna, że to przedsięwzięcie się udało. Z drżeniem serca przekazuję Państwu pod ocenę tę ekspozycję. Mam nadzieję, że nie rozczaruje, nie zawiedzie. Mało tego, mam nadzieję, że wszyscy Państwo będą mogli być dumni, że taka nowoczesna wystawa powstała tutaj w Czeladzi, że będzie ona przyciągać tłumy zainteresowanych dziedzictwem górniczym, historią i tego miasta, i naszego regionu. Mam nadzieję, że będzie to miejsce, gdzie będziemy wszyscy chcieli wracać z przyjemnością, z rodzinami, z dziadkami, którzy pamiętają górnictwo, z wnukami, z dziećmi.
Bo wystawa jest tak pomyślana, żeby była przede wszystkim wystawą edukującą młode pokolenie, tę najmłodszą generację, która za chwileczkę już nie będzie wiedziała i pamiętała, co to jest kopalnia. I taka była nasza naczelna zasada przy tworzeniu tej wystawy, że ma być ona przystępna, przyjemna, interaktywna, angażująca i mam nadzieję, że udało nam się tego dopełnić. Także z dumą oddaję w Państwa ręce wystawę i myślę, że w tym momencie mogę powiedzieć, że uważamy wystawę Górnicza tożsamość Zagłębia za otwartą. Dziękuję bardzo.
Wielkie brawa. Szanowni Państwo, to jest ten moment, w którym będziemy uroczyście przecinać wstęgę. Bardzo proszę o, do przecięcia wstęgi pana burmistrza Zbigniewa Szaleńca, panią Małgorzatę Skibę, pana Andrzeja Mętla, panią Iwonę Szaleniec, pana Dominika Penara, pana Rafała Adamczyka, panią Stefanię Lazar, panią Izabelę Pęszko i pana Janusza Gątkiewicza, który był dyrektorem kopalni tutaj i jest przedstawicielem też górników. Nożyczki na pewno znajdą się też dla pana mera Bernarda Czecha, także zapraszam serdecznie. Szanowni Państwo, to jest ten moment uroczysty, w którym nastąpi przecięcie wstęg. Jak wstęga się przetnie, to Państwa poproszę o wielkie brawa. Jeszcze poczekamy na pana Janusza chwileczkę. Szanowni Państwo, proponuję tak, spojrzeć najpierw do przodu, zanim Państwo przetniecie. Chwila dla fotoreporterów, musimy też te wymogi spełnić. Państwa twarze są pięknie oświetlone w tym momencie. Patrzę też na fotografów, chyba są już zadowoleni. Można przecinać, myślę. I wielkie brawa! Szanowni Państwo, e, nasza wystawa stała, Górnicza tożsamość Zagłębia w Muzeum Saturn została właśnie oficjalnie e, otwarta. E, są osoby, które mają wejściówki na pierwszą turę zwiedzania i zapraszamy te osoby tutaj do środka. Wiem, że są też osoby, które mają już bilety wstępu na koncert zespołu Pieśni i Tańca Śląsk, także też już powolutku można przechodzić do budynku e, e, Galerii Współczesnej Elektrownia. E, tam się ten koncert e, odbędzie. Także tutaj zostają osoby, które mają wejściówki na pierwszą turę zwiedzania wystawy, a reszta osób, która posiada bilety wejściówki na koncert zespołu Pieśni i Tańca Śląsk, to zapraszamy do Galerii Współczesnej Elektrownia. Ja Państwu dziękuję, oczywiście życzę miłego zwiedzania, no i do zobaczenia przy kolejnych okazjach.